Już jutro widzimy się na trasie K-pop Tour CCC Galeria Galaxy w Szczecinie, na której będzie również Julia Kostera. Hejka kochani, z tej strony Talix, no i witam was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet. No a w tym odcinku zobaczymy sobie cały nowy 16 sezon, może uda nam się znaleźć jakieś klucze. Zapraszam do oglądania. Witaj w Smoczej Twierdzy. Pewnie zastanawiasz się, jak tu trafiliśmy. Najwyraźniej teleportował nas tu jakiś czarodziej. Ponoć chciał wzmocnić swoje zaklęcia za pomocą głośników cesara. Tak czy siak teraz nie ma ani czarodzieja, ani głośników, a my jesteśmy we wspaniałym zamku Smoczej Twierdzy. <clears throat> Wybaczcie za mój głos, ale jest godzina 8:30. Jego wiadczyni, królowa Aleksa, chce z tobą porozmawiać. Jeśli odważysz się, możesz także wejść, a wiesz, że czarodzieje w świecie VIP. A na wieżę w czarodzieje w świecie VIP. Okej, sorry, że tak czytam, ale jest bardzo wczesna godzina. Cóż, ciesz się średniowieczem, okej? Jak tu trafiliśmy sobie? No czemu nie mogę zobaczyć, jak tu trafiliśmy? No ja chcę zobaczyć, jak tu trafiliśmy, no. No jak to nie mogę? Słuchajcie, ja spróbuję wejść i wyjść z BlockStarPlanet i wam wtedy ewentualnie powiem. Wygląda na to, że jest po prostu jakiś błąd, bo weszłam i wyszłam z BlockStarPlanet i dalej nie mogę, mam tutaj, że coś poszło nie tak, spróbuję ponownie, może później uda się naprawić ten błąd, zobaczymy. No dobra, może zobaczymy, czy uda nam się przeczytać jakąś kolejną wiadomość, w sensie zobaczyć. Nowe nagrody Koła Fortuny. Mam nadzieję, że wczorajsze nagrody ci nie uciekły, bo dziś ich już nie ma. Zamieniłem je całkiem na nowe. Oznacza to także, że będziesz potrzebować nowych losów, by odebrać te wspaniałości. Losy zdobędziesz za pomocą Koła Fortuny już od teraz. Chcesz zostać nowym uczestnikiem Czarodzieja. No i tutaj możemy zakręcić od razu kołami, w sensie ja tak często jakoś nie wchodzę na to BlockStarPlanet, więc nie uda mi się pewnie zebrać wszystkiego, ale to, co mi się uda, to fajnie. Czyli nic pewnie, bo zapominam też kręcić kołem, ale nieważne. No i dobra, sezon trwa 34 dni. No i tak, mamy tutaj... <laughs> Co to jest? Jakiś taki dziwny koń z taką głową, takim łbem. No fajne, <laughs> fajnie to wygląda, fajne, fajne. Następnie mamy coś takiego i co to jest? A, to jest zwierzak, co jest? Taka chodząca miotła. Ej, serio to wygląda naprawdę tak... No, nawet spoko. Tutaj mamy... <laughs> Co to jest? Ej, to jest część dolna chyba. Nie, to są ręce, to jest broń. Ej, ale fajne. Ej, sztos to wygląda. Mega fajna ta broń to jest tak. Fajnie ta broń wygląda. Jak mi się uda, to nazbieram sobie na nią. Mamy 70 ticketów, nam się udało za pierwszym razem od razu. Wow.
I mamy to oczywiście chyba wszyscy znacie. I mamy kocioł. <laughs> I tutaj pewnie... Aha, już wiem, na czym to polega. No także spoko, nagrody fajnie wyglądają. I teraz co możemy sobie tu jeszcze sprawdzić? No w sensie zaraz widzimy sobie ogólnie cały Nexus, bo w sensie nie ma tutaj jakoś super dużo do zwiedzania, ale z tego co widzę to jest taki bardziej zamek, coś takiego. Sprawdźmy może, czy ja już mogę tutaj zobaczyć tą historyjkę, jak my tu trafiliśmy. No nie mogę nadal. I jeszcze chyba jest kolekcja VIP, że dołącz do niebywałych smoczych rycerzy. Hej, Pożyczka 7, czytałam kilka książek o tym miejscu i okazało się, że setki lat temu władcy tutejszego zamku współpracowali z prawdziwym smokiem, by chronić tą krainę. Jednak gdy ostatnio smok umarł, twierdza otrzymała swoją dzisiejszą nazwę, czyli Smocza Twierdza. Dalej mi się nie chce tego czytać, ale mamy tu w pakiecie, chyba że mogę wam pokazać tak bardziej przez to. Będzie wygodniej. No nie, no serio też nie mogę. No, nawet nie wyświetla mi się pakiet cały. Ja nie mogę. Mamy tutaj jedyne co widać to jakiegoś zwierzaka teraz. Czekajcie, może wejdziemy i wyjdę i wtedy się pokaże ten pakiet. No nie, no chyba jakieś żarty. Czekajcie, bo tutaj zawsze te pakiety są pokazywane. O, gdzieś tu chyba. Czekajcie. O, tutaj, patrzcie. No więc mamy takiego konia. Fajny, fajnie wygląda. Ale ładne to jest. Mamy taką część dolną ze skrzydłami, też bardzo fajnie wygląda. Broń, też taki mieczyk, no spoko jest. I jeszcze chyba... A, no i ten zwierzak taki duch, coś takiego bardziej. No fajny pakiecik, fajny. Przede wszystkim jest to coś, czego jeszcze nie było, nie ma żadnej powtórki. I tylko się w ogóle dowiedziałam, że BlockStarPlanet chyba sobie kpi z nas, bo zobaczcie, ten zwierzak jest, moi drodzy, z któregoś z pakietów, bo ja go kojarzę. I BlockStarPlanet chyba myślało, że my się nie skapniemy. I to jest totalnie, no nie, no żałosny BlockStarPlanet. Serio, nie powinno tak być, że dostajemy jakieś zwierzaki, które ludzie płacą za stówkę, a mamy je tutaj, że każdy może je kupić. No tak nie powinno być. Nie mam pojęcia, jakim cudem do tego nawet doszło. I czy my możemy w ogóle jeszcze coś sobie tutaj stworzyć? Wydaje mi się, że tak. O! Czyli mamy... Aha, takiego rycerza, który nas będzie nosił. Fajne. Taką olbrzymią głowę. W sensie to jest taki jakby taki hełm, kask i możemy to sobie to założyć. To jest chyba klocek książka, okej. O, i mamy klocek... O, mogę go akurat sobie stworzyć. To stworzymy i wam od razu go pokażę, jak wygląda. O lol, nawet nie wiedziałam, że mogę sobie coś stworzyć. Fajnie. Sprawdźmy sobie od razu ten klocek, jak on się prezentuje. No taki zwykły, a można zmieniać kolor, na przykład jakbym chciała dać sobie taki, to wygląda w ten sposób. Czyli mamy zwykłe tutaj po prostu takie logo i dookoła cegiełkę. Także no, spoko to wygląda. W tym sezonie tak naprawdę przydałaby się jakaś fajna, nowa, porządna gra, w sensie nowy tryb by się przydał, bo to jedyna rzecz, która uratowałaby tą gierkę. No tutaj niestety nie widzę żadnego nowego trybu.
Dobra, aha, tutaj jest świat VIP, dobra, nie mogę go znaleźć. Czyli mamy świat VIP, ale do niego chyba myślę, że przejdziemy na końcu. Zwiedźmy sobie tutaj tak na szybko, jak to wygląda mniej więcej. Taki jakby zamek po prostu zwykły. Tutaj jakieś, nie wiem, dziwne rzeczy są. Nie ma tutaj tak naprawdę nic w tym ciekawego. Jedyne co to dookoła wszystko już widać tak naprawdę. O, możemy zejść sobie tu w dół i co tutaj mamy? Dexa. Aha, takie przejścia jakby. Czyli tutaj głównie... Ej, ale fajny! Ale fajny klocek, zobaczcie, on pewnie niedługo będzie dostępny. Ej, sztos to wygląda jak taka realna klamka, naprawdę, bardzo fajne. Czy może są tu jeszcze jakieś nowe klocki? Póki co chyba tylko ta klamka. Oj, patrzcie, są jeszcze takie przezroczyste okienka, tego też chyba nie było. Tam jeszcze wyżej są takie okienka przezroczyste. Dobra, wejdźmy sobie może na górę tego zamku, bo widziałam, że tutaj powinna być jakaś opcja z możliwością wejścia. Ale fajne, patrzcie! Mamy nawet naleśniory. W sensie chyba pancake'i. Zobaczcie, to będzie pewnie też jako nowy klocek, bo tego nie było. Tu mamy jakieś zejście w dół. Aha, czyli no znowu jesteśmy tutaj. Czyli tak naprawdę w sumie w tym Nexusie nie ma nic tak ciekawego. Jest dosyć mały ten Nexus też. Myślałam, że będzie dosyć większy. W sensie bardziej, że będzie, no nie aż taki mały. Tu mamy jakąś taką wieżyczkę, dookoła po prostu jest woda i różne ścieżki. Nic tutaj oprócz takiego Nexusa jeszcze nie ma. Lecimy do świata VIP, moi drodzy. Ile mi zostało? 10 dni VIP-a mi tylko zostało. O nie. To nie, no ja chyba nie będę mogła wtedy uzbierać sobie na to, czy to nie jest dla VIP-a. Dobra, będę mogła. Dobra, lecimy do... Ale będzie mi w ogóle dziwnie bez VIP-a tak grać, bo ja zawsze przyzwyczajona jestem, że mam pasek zapełniony na żółto. A teraz nie będę miała. Dobra. Siema, guys. O co tutaj, come on? Co my tu mamy? Aha, tam jest wyjście, dobra. I tutaj mamy jakąś lawę taką dookoła. Wow, dobra, fajnie. I tu obstawiam, że jakoś trzeba umieć się po prostu dostać. Nie wiem za bardzo jak. Talix, siema, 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 hej. Aha, tam na górę trzeba próbować się dostać. Nie wiem, tylko zbyt jak, nie wiem, może oni będą wiedzieli. Czekajcie, wejdźmy to bardziej tak. Jakoś tutaj może? O co chodzi? Aha, i tutaj mam teraz iść tu? Przecież to mnie zabije. Aha, to jest takie przejście, dobra, czaję. Ale opatrzcie, ktoś ma już to. Ej, ale to wygląda dziwnie. Ej, to wygląda jak taki prawdziwy rycerz, w sensie dół z górą, tak fajnie do siebie pasuje. No fajnie to wygląda. Widzowie, gdzie ja mam to dalej iść? Pomóżcie mi. <laughs> Nie wiem, gdzie ja mam dalej iść. Wpadłam, a nie, tutaj jestem. Ej, nie come on, serio. Nie come on, o co tutaj chodzi? Napiszcie, jeżeli może wy ogarniacie, o co chodzi tutaj. No to tutaj dookoła mamy jakieś takie, nie wiem.
Ale całość wygląda w ten sposób, czyli to jest po prostu jakby, wiecie, taka wieża, po której trzeba się wspinać, że musicie leźć na samą górę pewnie i tam będą jakieś takie przejścia, ale ja ich nie wiem, nie widzę przynajmniej. Może pewnie Kamlox nagra taki odcinek, że wiecie, że będzie pokazywał, jak to przejść, także ewentualnie od niego sobie zerknę i nagram taki odcinek, jak, że na przykład przychodzę, próbuję przejść ten świat VIP czy coś takiego. Dajcie znać, czy chcecie taki odcinek. Także no, to chyba byłoby to już na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki do góry. Przypominam jeszcze o subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Pozdrawiam tutaj wszystkich widzów, bardzo serdecznie dziękuję, że podeszliście. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!